Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym zaprezentować Wam mój najnowszy zakup i jest to Arcade Stick do Segi Mega Drive, czyli Arcade Power Stick, oficjalny licencjonowany produkt od Segi. Ten Arcade Stick zakupiłem na eBayu za cenę trzysta złotych plus koszty wysyłki. Jest to naprawdę świetna cena jak za taki arcade stick. Jest w naprawdę świetnym stanie, tak zwany mint, ale o tym w dalszej części filmu. A więc zapraszam do prezentacji i testów tego arcade sticka. Arcade Power Stick do Segi Mega Drive wyprodukowany był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Całość zapakowana jest jeszcze w oryginalny karton. Karton prezentuje się naprawdę całkiem nieźle, jak na te swoje lata, czyli ponad trzydzieści pięć lat. Zachował się karton w niezłym stanie. Wygląda to naprawdę fajnie. I całość jeszcze również zapakowana jest w takie styropianowe pudełko, które też naprawdę jest w świetnym stanie. Praktycznie nówka sztuka. Zobaczcie, świetnie to się prezentuje. A w środek jeszcze lepiej. A więc otwórzmy, zobaczmy. Praktycznie nówka sztuka. Wszystko w foliach jeszcze zapakowane. Tak zwany mint. Mamy oczywiście instrukcję obsługi. Też nieotwierana. Ja jako kolekcjoner też jej nie będę otwierał. Zostawię ją sobie w takim stanie. No i w środku oczywiście mamy samego arcade sticka. I zobaczcie, naprawdę kartonik też jest w środku super, to znaczy styropian, a sam arcade stick prezentuje się tak. Wszystko jest jeszcze w foliach oryginalnych. Powiem Wam, świetny stan.
Sam arcade stick jest średnich rozmiarów w porównaniu do oryginalnego pada. Zobaczcie, oryginalny pad jest taki, to gdzieś z trzy razy większy od oryginalnego pada do Segi Mega Drive. Powiem, jest w świetnym stanie, praktycznie nówka sztuka, nieużywany. I mamy tutaj na górze przycisk start, ustawienie prędkości autofire'a. Tutaj mamy nad każdym przyciskiem A, B i C. O, naprawdę chodzi świetnie. Mamy tutaj, możemy nacisnąć pod każdy przycisk, ustawić autofire, a tym wyregulować jego prędkość. Sama gałka naprawdę chodzi świetnie, jest na gumach. Cała obudowa, góra oraz boki jest z twardego, solidnego plastiku. Z tyłu mamy tutaj taką naklejkę znamionową oraz nóżki, które zapobiegają ślizganiu się arcade sticka na stole. Wszystko zakończone jest, zakończone jest segowskim, segowską wtyczką. Długość kabla to około półtora metra. Naprawdę świetny stan arcade sticka, nówka sztuka można powiedzieć. Świetna sprawa, kto lubi pograć właśnie arcade'ówki na Sedze Mega Drive. Świetny stan. I tak właśnie prezentowałby się Arcade Power Stick w pełnej okazałości. Jest to naprawdę świetny arcade stick do Segi Mega Drive. Gra się na nim świetnie w różnego typu gry, czyli szmupsy, bijatyki i każdego typu gry arcade. Naprawdę świetna sprawa. Polecam zakup dla każdego fana arcade, kto chce właśnie poczuć klimat automatów arcade na Sedze Mega Drive. Zdecydowanie warto go kupić i mieć w swojej kolekcji, by ogrywać właśnie typ, gry typu arcade. Jeśli podobał Ci się filmik, zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Możesz wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę. Link zostawiam w komentarzach. Napiszcie, czy macie jakiegoś arcade sticka do Segi Mega Drive, czy graliście właśnie na takim arcade sticku. Komentarze zostawiam dla Was. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.